<laughs> Asia się tylko będzie uśmiechać na tym filmie, ja natomiast trochę powiem. Znajdujemy się już właśnie tutaj w Ciudad Real. Udało nam się zdobyć dostęp do internetu i będziemy mogli, mogli z niego korzystać regularnie, bo mamy już te wszystkie hasła i tak dalej. Ten filmik jest tylko po to, żeby go wrzucić, żeby coś tam w końcu na tej stronie się znalazło, oprócz zdjęć, które już raz wrzuciliśmy. Co do zdjęć, to też właśnie mamy zamiar wrzucić parę więcej, jak już tylko je zrobimy, bo nie robimy za dużo zdjęć na razie, a jak już będziemy robić, to będą się pojawiać. E, może nawet jakieś opisy do nich dodamy, jak nam się zachce, jak nam się nie zachce, to ich nie dodamy. Szybkie tutaj rzut oka na to, gdzie się znajdujemy. Teren Uniwersytetu e, Ciudad Real, kampusu studenckiego. Tutaj, prawda, Hiszpanka to nie jest, jest dużo ładniejsza, bo to jest Słowianka, Joanna B, tak. No, jak, jak tylko coś nowego się pojawi na stronie, nie, jak tylko coś nowego zrobimy, to się pojawi na stronie, o, to chciałem powiedzieć. Asia, no powiedz coś w końcu.
Hola, chicos!
<laughs> No, więc prosimy regularnie sprawdzać zawartość strony w w w kropka hiszpania kropka rocks kropka p l, ponieważ możliwe, że bardzo często tam się coś znajdzie.
<laughs>
No, to wszystko, co chcieliśmy powiedzieć, bo tak naprawdę to był filmik testowy, czy wszystko się ładnie wrzuci i będzie ładnie działać. Na razie.